Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine. Little
A więc siema, siema, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, jadę po jedną część. Pewnie zauważyliście w tytule, po co jadę, a więc pewnie już wiecie albo się domyślacie. Jadę między innymi po silnik do Erki. Słuchajcie, silniki do Erki obecnie to jest bardzo, bardzo ciężki temat, aby je dostać. Więc jak nadarzają się okazje, no to ja po prostu takie silniki kupuję i później robię z nich jakiś tam pożytek. Zobaczymy, co to będzie za silnik. W międzyczasie tam z wami po prostu pogadam trochę. Mam jakoś godzinę 30 minut jazdy, więc trochę jest. Mam nadzieję, że szybko mi to minie i że nie będzie mi się dłużyło. Jadę niestety sam, no ale co zrobić? Ten silnik leżał 2 lata, no kurczę, w garażu. Wątpię, że będzie zerdzewiały czy coś w tym stylu. Więc tak to wygląda. Pierwsza moja jazda w sumie taka, gdzieś do jakiegoś miasta czy coś, po coś. Tak naprawdę, bo prawka nie mam tak długo. I nigdy, nigdy nie jeździłem po takie rzeczy sam, tylko po prostu albo z kolegą, albo z tatą, ponieważ ja po prostu nie miałem prawka. Boże, ale ciężko się w ogóle jedzie z kamerą. Masakra.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Dobra, za 300 metrów będę musiał skręcić w prawo, jak słyszeliście. No i co? Widzimy się trochę później, jak będę miał wam coś do powiedzenia.
Skręć w prawo.
Zawsze mnie zastanawiało, co jest w takiej firmie. Nie wiem, czy to widać. Zaraz pewnie zobaczycie. W sensie, co jest w tych tunelach. Kurde, jakie to jest długie. Zawsze się zastanawiałem, jak tędy jeździłem z tatą, czy tam z kimś. Nie wiem, czy to jest jakaś taśma produkcyjna, czy coś takiego, nie wiem. Czy to są tunele, żeby po prostu przechodzić jakoś, w sensie z magazynu do magazynu, czy coś takiego, nie wiem, nie mam pojęcia. Jak ktoś wie, to może mi dać znać, bo w sumie jestem ciekaw. W sumie to mogę wam sprzedać jedną sztuczkę, jak sprawdzać zawsze silniki, jeśli sami je odbieracie. Więc powiedzmy, znajdziecie sobie silnik na OLX-ie za fajną cenę, kurde, tak powiedzmy silnik Erki. No od razu patrzymy na cenę i mówimy, kurde, coś za tanio. Ale gościu pisze, że jest sprawny i tak dalej. Spoko. Najlepiej po prostu jak jedziecie na miejsce, wykręćcie sobie świecę, przyłóżcie palca, no i weźcie kable ze sobą, podepnijcie pod akumulator i podepnijcie do silnika, czyli do rozrusznika i wtedy będziecie czuć jakby kompresję, czy wam wypycha palec, czy nie. Będziecie mogli sobie tak amatorsko, można powiedzieć, sprawdzić, czy ten silnik na pewno będzie chodził. Kurde, to nie jest pewny sposób, bo no nie da się jakby zajrzeć od razu do silnika dzięki temu sposobowi.
Tylko po prostu ten silnik będzie kręcić i będzie wam prawdopodobnie wypychać palec, jeśli kompresja będzie dobra. A jeśli będzie słaba kompresja, no to nie będziecie po prostu czuli, jakby wam chciało wypchać ten palec. Z miejsca świecy oczywiście, bo musicie go przyłożyć na miejsce świecy. O kurde, <laughs> Audi R8 w ogóle pojechało. Nieźle. A my tutaj ciśniemy moim samochodzikiem. Jeszcze wam nie będę pokazywać, co to jest za auto. Zostawię to na inny odcinek. Możecie typować w komentarzach, jak myślicie, co to jest za auto. Może z jakim silnikiem. O, gościu mi mrygnął, że bez świateł jadę. Dzięki, ziomek. Doceniam. Myślę, że po 18 będę dopiero w domu. Postaram się jeszcze dzisiaj nagrać wam film z ogarniania blaszaka. Więc w ogóle to jest naprawdę, kurde, dzień mega, kurde, roboczy. Można tak powiedzieć. Nagrałem dzisiaj dwa pełne filmy i nagrywam teraz trzeci. Zobaczę w sumie, czy będę wam to dzisiaj nagrywać, czy może jutro. Powiem wam, że wjechałem w jakąś uliczkę. Tak mnie prowadzi ten GPS.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Zaraz zobaczymy, czy dobrze mnie poprowadzi. Mam nadzieję, że tak. Jakaś dzielnica tutaj. Zaraz powinniśmy być. Chyba ten żółty dom, tak mi się wydaje.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Dobra, gościu tam pokazuje. Więc jedziemy tutaj do niego. Aha, bo oni tutaj u weterynarza są, dobra. Dobra, no to idę do gościa. Also, das ist eine ganze Kiste.
Hier ist, kannst du eine ganze, ganze Kiste haben. Hier ist ein Luftfilterkasten und hier ist die ganze Kabelei, alles was da mit Zündschloss und so.
Okay. Mhm. Okay.
Und das war damals ein Unfallmotorrad.
Ja. Und der sollte laufen.
Ja.
Sind Sie sich sicher auch?
90%.
Ja, dann muss ich mich drauf einfach verlassen, ne? Ja, dann können wir die Kiste mitnehmen. Und heiß.
Wie viele Abonnenten hast du?
Na, über 100.000.
Echt?
Ja.
Schon groß.
Dann können wir hier das irgendwie dann machen. Ich würde Ihnen einfach Handschlag geben. So, ich bedanke mich. Ja, ich hoffe, der wird laufen.
Dobra, więc silnik już został kupiony. Bardzo sprawnie poszło, spoko gościu, ja nawet nie sprawdzałem w sumie tego silnika. Wychodzę z myślą, że będzie wszystko dobrze. Więc oby tak było, kurde. Ale mi te okulary przeszkadzają. No nie ma to jak w okularach słonecznych jechać po zmroku. No naprawdę powiem wam, że sztos. Ogólnie silnik powinien chodzić. On go kupił 2 lata temu. No i od tamtego czasu tylko leżał. Więc tak to wygląda. Dobra ludzie, a my już jesteśmy w domu i słuchajcie, w sumie to ja jestem w domu, bo Emilek był cały czas w domu. Słuchajcie, wróciłem z silnikiem, udało mi się wyhaczyć jeszcze 50 euro, więc jest kozacko. Kupiłem go za bardzo dobrą cenę, zobaczę, co z nim zrobię, może zrobię z niego pożytek, jeśli nie, no to po prostu go sprzedam. I słuchajcie, teraz po prostu go przetestujemy, czy on będzie chodził, więc pokażę wam sposób, jak można w amatorski sposób sprawdzić, czy silnik ma kompresję i czy po prostu, no słychać, że po prostu dobrze chodzi, czy tam nic nie brzęczy, czy takie tam. Więc <clears throat> po prostu przejdźmy sobie do silnika. Co, Emilek?
Nic.
Przywitaj się z widzami.
Siema.
Tęskniłeś za widzami?
No.
Myślisz, że widzowie za tobą też?
No.
Na pewno. <laughs> A więc mamy tutaj silnik. No i co mam mogę powiedzieć? Jest to silnik z Yamahy R125 po wypadku. No i ogólnie serio widać, że został wyciągnięty <clears throat> z motocykla i po prostu tak sprzedany. No dobrze, że zatkany jest. Słuchajcie, ja już wyciągnąłem też świecę. Nie będę wam tutaj pokazywać poradnika co do tego. Świeca miała dobry kolor, więc to jest już pierwsza oznaka, że silnik <laughs> może będzie dobry. No i co, słuchajcie ludzie. Mam tutaj baterię, mam silnik, tutaj mamy rozrusznik. No i pod ten rozrusznik będziemy po prostu się wpinać jakby plusem z akumulatora przez kable. Dobra, Emilek, możesz podtrzymać mi aparat? A więc tak ludzie, tak jak mówiłem, mam już kable, jak to zwykle poplątane, ale są. Trzeba zawsze rozplątać, kurde, żeby tutaj zwarcia nie było. No i co, podpinam czerwonego do plusa. Minusa podpinam do minusa, do minusa sobie podpinam po prostu gdzieś pod silnik, a plusa daję pod rozrusznik. Tutaj gdzie idzie ten kabel, możesz Emilek pokazać z bliska. Tutaj mamy rozrusznik, no i tutaj idzie ten kabel z wtyczką ogólnie.
Więc tak to wygląda. Tutaj się po prostu podepnę zaraz. Pójdzie mała iskra, więc proszę się nie wystraszyć. No i ja teraz po prostu w miejsce świecy przyłożę palec i po prostu będę czuć, czy po prostu powietrze chce mi wypchać palca. Jak tak, to znaczy, że kompresja jest spoko, a jak nie będzie mi wypychać palca, to znaczy, że nie ma kompresji. Więc próbujemy. Kurde, aż mnie palec boli. <laughs> Powiem wam, że kompresja jest bardzo dobra, więc fajnie. Ja wam jeszcze to pokażę tak jakby z mojej perspektywy, abyście to widzieli. Tutaj mamy ten rozrusznik cały. No i po prostu ja się tutaj podpinam. Brzmi dobrze, bez żadnych stuków czy coś takiego, więc jest naprawdę kozacko, ja jestem zadowolony. W sumie to można powiedzieć, że zaryzykowałem 1500 zł, aby kupić ten silnik, bo kupiłem go naprawdę od gościa z prywatnego, nie z firmy czy coś takiego. No i co, udało się, myślę, że się udało. Nie wiem, co z nim zrobię, może wsadzę go do jakiejś ramy, może sprzedam go po prostu dalej, ponieważ wiem, że w Polsce brakuje tych silników, więc jeśli potrzebujecie silnika, to możecie w sumie do mnie napisać, to wam sprzedam. On ma podobno 12 tysięcy najechane, jest to oczywiście przelift, ponieważ polifty bardzo rzadko się psują. No i co, Emilek, co tam jeszcze byśmy musieli dodać?
Nie wiem.
Słuchajcie ludzie, tutaj budowałem dzisiaj cały dzień, <laughs> w sumie no cały dzień, no półtora godziny budowałem tor przeszkód dla Emilka. No i jak już mieliśmy nagrywać, no to zerwała się w kładzie linka od gazu, co nie?
No.
No i po prostu nie mogliśmy tutaj dokończyć naszych nagrywek, więc na razie to tutaj tak wygląda. No i będzie tak raczej czekało do jutra, aż po prostu będziemy mogli to sobie dokończyć nagrywać. Więc musimy po prostu naprawić tą linkę i będzie działać. Ale macie taką małą zapowiedź kolejnych filmów jakby. Co, Emilek, chciałbyś coś dodać jeszcze do widzów, czy nie?
Nie.
Wszystko już powiedziałeś?
No.
Nie masz nic do powiedzenia?
Nie.
Czemu?
Nie wiem.
Chyba dawno z wami nie gadał, dlatego się wstydzi. No i co? Naprawdę spoko. Kupiłem ten silnik za naprawdę spoko cenę. Fajnie, jestem zadowolony. Był to mój pierwszy taki wyjazd po jakiś tam, można powiedzieć, że towar, po jakąś taką część, ponieważ prawko mam od, kurczę, 4 tygodni około. Jestem zadowolony. Do tego dorzucił mi jeszcze do skrzynki, słuchajcie, mogę wam w sumie pokazać co. Dorzucił mi do skrzynki jeszcze filtr powietrza, zbiornik płynu wyrównawczego, całą elektrykę z komputerem i tak dalej, więc spoko. Więc tak to wygląda. Naprawdę jestem zadowolony z tego zakupu. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i mam nadzieję, że wam się podobają takie formy jakby daily vlogów z mojego jakby życia prywatnego, ponieważ ten silnik, obojętne czy ja bym nagrywał dla was film czy nie, i tak bym wziął ten silnik, ponieważ cena była dobra, więc można powiedzieć, że jest to daily vlog, ponieważ jest z mojego życia wzięty, o tak. Co tam, Emilek, chciałeś się zapytać?
Tak, ty pokazał ten kład stary.
Nie, teraz nie będziemy pokazywać, co mamy w blaszaku. Jak będziemy go ogarniać, to też będziemy nagrywać film. Więc teraz nie będziemy <laughs> pokazywać, co mamy w tym blaszaku. Więc co ludzie, mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji. Wbijajcie koniecznie na Instagrama po jakieś fajne nowe fotki, ponieważ też w sumie wbijamy tam 30 koła. I co, to już tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnym motovlogu albo daily vlogu. Pożegnaj się, Emilek. O, nara. <laughs> Dobra, siemano.